Piętnaście złotych.
piętnaście złotych. Słuchajcie, cena wywoławcza lalki piętnaście złotych. Kto da więcej? Ale w ogóle nie, przepraszam. Kto da piętnaście złotych? O, świetnie. Je, mamy piętnaście złotych. Super. Pie- dwadzieścia, brawo! Ręcznie robiona laleczka. Zobaczcie, ona nawet wdzianko ma na jesień. dwadzieścia złotych mam. Ile? trzydzieści, brawo dla dziewczyn, brawo! trzydzieści złotych po raz pierwszy. Ile mamy? pięćdziesiąt, brawo dla pani! pięćdziesiąt złotych po raz pierwszy. Kto da więcej? Ręcznie robiona laleczka. Czy dyble? pięćset osiemdziesiąt po raz drugi. sześćset, no niemożliwe, słuchajcie, Marysia ma już sześćset złotych. sześćset złotych po raz pierwszy, sześćset złotych po raz drugi. Czy będzie sześćset dziesięć? Uwaga, sześćset złotych po raz, po raz, po raz. Czy będziemy mieć sześćset dziesięć?
Nie wiadomo skąd zjawiają się zakatarzone, wyproszą łzę i żalu głód. Posiedzą, podumają i jak gość nieproszony, nim się rozwidni, znikną już.
Wybacz każdy zmarnowany dzień, wybacz każdy niespełniony sen, wybacz myśli jak szalone, co nie dały żyć, tłumaczenie, że to nic. Wybacz słowa jak piekące łzy, dłonie, gdy wypada wszystko z nich. Wybacz jak wybaczam tobie wersy ciągle nowe, prawdy, których nie chcę znać. To nie ty.
Za dwieście dwadzieścia.
dwieście pięćdziesiąt.
Jest dwieście pięćdziesiąt, proszę Państwa. Czy będzie sto, dwieście sześćdziesiąt? Piękny bardzo obraz. Czy ktoś da sto sześćdziesiąt? dwieście sześćdziesiąt. dwieście pięćdziesiąt po raz pierwszy. Co? Nie jest. dwieście pięćdziesiąt po raz drugi. Ile?
Nieważne ile dni zajmie mi podróż ta,
Na zawsze, na zawsze chcę już u boku Pana stać, służyć Mu nocą i dniem. Bo wtedy życie ma sens, gdy dobrze wiesz, dokąd prowadzi cię droga. I każda noc, i każdy dzień prowadzi cię do Boga. Zapomnij już, co było złe, czas zacząć żyć od nowa. Nadchodzi czas, twój dobry czas, nie wahaj się.